Leci. W tych kolejnach trochę miota.
No, poprowadziło mnie jak na bobsleju.
Do tyłu Bertisz. No dobra, dam radę.
Nie wahaj się, Dariusz.
<laughs>
Sosnę, kurwa, znalazł po drodze. Jedna taka była.
To tutaj trzeba było, Krzysiek, zjechać, po świeżym śniegu byłoby lepiej.
Też myślałem, czy po świeżym nie machnąć, to by wytracał prędkość.
Ale też ta kolejna zabija.
Bardziej. No, wrzuci się raz i dziękuję.
A jak Darka zamiotła. Wiedziałem, że coś tu się będzie dziać ciekawego. Oczywiście. Dobra, nie ma się co pierdzielić po tym. No i tak. Tu musimy teraz się przygotować na trochę wietrzne warunki.
Spoko, spoko. Nie pierwszy raz, tam już to może...
Nie, tam to było z tyłu już wiesz.
Dobra?
Napęd.
Nie.
Ja tu.
A. Nie słyszę!
Drogą nie można?
Można! Ale tędy się lżej jedzie chyba, tak mi się wydaje. Tędy się chyba lżej jedzie, tak mi się wydaje. <laughs> Krzysiek! No to na butach chociaż, też się da jeździłem.
<laughs>
Nie no, kurwa.
Nie no kurde, wiadomo, że ten. Ja to mam objeżdżone.
Pierwsze ćwiczenia. Nie wiem, na co można sobie pozwolić.
No właśnie, no to jest niesamowite, że kurde.
Tu myślałem, że sobie dodzwonię i wiesz, i z delikatnego ruszę od razu.
No tutaj jest gdzieś po pas.
<laughs> Ja tu stanąłem.
Już? Tam jest najgorzej, tylko to do pierwszej połowy, potem już jest w miarę lajcik. Czekaj! Tu w lewo bardziej. Nic nie jedzie?
Rura, rura, rura.
Ogień, ogień!
Braku mocy.
No. Ale przyczepność jest, nie?
No, nie ja myślałem, że zamielę, a tu nic.
To... Co ty?
Wejdzie, bo tu trzeba po prostu większy rozpęd wziąć.
Nie, to się nic nie da.
Nie?
Nie, nie.
Ja mi się wydaje, że trzeba ciągnąć mocno. Od początku cały czas nie odpuszczać wcale, nie?
Nie, to...
Minimalnie, chodzi o minimum. Też się kurwa przygotowałem na tym łańcuchem.
Tu...
Ale jak zobaczysz, to
Może widzieć to może widziałem, nie wiem. Wyślij to zobaczymy. A tam dzisiaj jedziemy tutaj, na to wzniesienie. No tu na wprost, tam jest taki kamieniołom. I tam też zaliczymy chyba fajny zjazd, jeszcze z wiatrem będzie.
Kurwa, mówię, że 10 km w sumie zrobimy najebiemy, kurwa, ze 4 dychy, ja jutro zejdę.
Ale nie ma limitu kilometrów wypożyczalni, no naprawdę.
<laughs>
Kurwa, ale ja mam limit. <laughs> Ja sobie się grzałem dosyć mocno.
Dobra, już nie narzekaj, i tak wam odpuściłem, bo chciałem jeszcze tam na tą, po prawej stronie jest taka górka z wieżą, tam jeszcze chciałem dojechać.
Ja tylko chcę, żebyś brał to pod uwagę, bo jak ty tam pokazujesz, tam nie było widać, na punktu widziałeś? Taki oszust, tam Sebek zrobił. Wojskowi biegli na wykos, wiesz, z plecakami, z tym opilądowaniem i takie tabliczki porobili, wiesz, 2000 metrów, a tam było ze 3,5, <laughs> kurwa, do końca. Jaki chuj, 2000, wiesz, żeby ich podnieść na duchu.
<laughs> No spoko.
Potem był 1000, to było około 2. Super jest, nie?
No.
Cicho wreszcie można pogadać. Już mi Zelgry dzwoni wtedy.
<laughs> No, to jest fa. I do przodu. Śmiało dawać! Ekstra! No i Bertisz. Dawaj, kręć, kręć! Nie przestawaj!
No, właśnie się skupił na oderwaniu i najdalej poleciał. Zgubiłem ostro. To masz chyba to opracowane, no? Byłeś już tutaj nie raz.
<laughs> Kurwa, powiem ci, że... No jo. Dawaj, dawaj. Ale wyjeżdżone, masakra.
Przedzieranie, kurwa. Zobacz, na Barwinku te bagna.
No to nie, tylko nie 10 metrów, tylko 200. <laughs> Wtedy to mnie rozjebało, ten chłop jedzie.
W dół?
Atakujesz? Nice.
Nie? Ale jakieś maratony, enduro to na to.
Kręci się. Dajesz, daj.
Jest. Kanał taki, że...
Teraz sobie wyobraź wjazd na turbacz. No, spory jest.
On jest czynny, nie?
Nie, nie. No, skurwę syn. Fajnie.
Nie zrobię. Weź ten wyciągnij. Ten okulary.
To przez kolejny.
Patrz, kurwa. I hamowanie! Yeah!
Przyjemnie.
Zajebisty!
No.
Ale to faza, kurde, widzę taki wiele.
<laughs> Broda. Dawaj, dawaj.
Mam nadzieję, że mnie nie ściemniałeś, że to jest ostatnia góra. <laughs>
Ciągnąć, ciągnąć.
Żeby był zjazd, musi być podjazd.
Dokładnie. Ossa. Piękna sprawa. Ale ten śnieg też już chyba się zaczął roztapiać. Teraz.
No nie.
Myślę, że wskoczę też tam sprawdzić, jak jest.
O! O kur... No!
Miałem nieświadomie, ale łatwo.
Nie no właśnie chciałem, ale nie wiedziałem, że aż tak długi się da pociągnąć. Jak było? Powiem, nie? Superancko. You like?
Ale tam poza tym to... Ale kur...
Jest wypas.
Zobaczę, nie będę ile kilometrów.
Tutaj do mnie. No tędy, jak przyjechaliśmy.
Ja wiem, to jak sztywne, to bym chciałem.
No dobra, może być też tędy.
Nie, nie.
Dobra, chodźcie. No to jest tędy najkrócej. Spoko jest.
I to wszystko. Chłopaki też już są.
Proszę? Tak.